Siemanko moi drodzy, słuchajcie, w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak jeździć na rowerze. Dokładnie, ta sama mechanika, która była w poprzedniej części, czyli w Dying Light 2, powróciła również do The Beasta. Jak widzicie, mamy tutaj rower, pokażę wam na mapie, gdzie to dokładnie jest. Ogólnie musicie sobie iść tędy, na spokojnie myślę, że tutaj traficie i przy kamieniu będziecie mieli właśnie taki rower. Będziecie musieli się dobrze ustawić, żeby na niego kliknąć i odpali się wyzwanie, które się nazywa Jedź na rowerze. Jak widzicie, żeby ukończyć to z poziomem złotym, musicie poniżej minuty ukończyć wyścig. My sobie teraz go zaczniemy, pokażę wam, jak to wygląda. Ok. Jak widzicie, mamy flary, także wsiadamy na rower, hopsa, mamy tu kilka rowerów i jedziemy. Shiftem możecie sobie też troszeczkę przyspieszyć. Sterowanie jest dosyć ciężkie, ale myślę, że damy radę. Po lewej stronie, jak widzicie, mamy trasę, którą musimy oczywiście ukończyć jak najszybciej. Dobra, nie idzie źle, zaraz będziemy w połowie. Ok, tutaj lekki drift. <laughs> Dobra, trzeba uważać, żeby troszeczkę nie wyjechać poza obszar, bo jak widzicie, może nam się anulować challenge po prostu. Dobra. Jeszcze trochę, 47 sekund. Czy damy radę na złoto? Fajnie by było w sumie. O, jeszcze 3 punkty, chyba nam się nie uda. Niestety, za wolno się zebrałem do tego. Ale mamy srebro. Także spoko sprawa, na pewno powtórzę sobie jeszcze to wyzwanie. Także zachęcam, żebyście wy również spróbowali tutaj sił w tym wyścigu. Dzięki wielkie za oglądanie filmu, mam nadzieję, że się przydał. Jeżeli możecie, zostawcie jakiś ślad tam na dole, będzie mi bardzo miło. Dziękuję wszystkim wspierającym na kanale i słyszymy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.